Dzień dobry wieczór, witam Cię serdecznie w mojej serii, która nazywa się Matt Ogarnia. Ja nazywam się Matt Olech, jestem, jakby ktoś nie zauważył, twórcą tej serii i opowiadam Wam w tej serii, w jaki sposób ja się ogarniam w pracy, w jaki sposób działa moja produktywność, w jaki sposób moje G T D działa. To, co jest ciekawe w przypadku tego systemu, w ogóle w przypadku systemu G T D, że tak naprawdę moim celem jest zainspirować Was, bo tak naprawdę każdy system produktywności, każde coś, co ma sprawić, że będziecie bardziej produktywni, to będzie Wasze. Wy sobie możecie czerpać ode mnie, wy sobie możecie czerpać z bloga Nozbe, wy sobie możecie czerpać o produktywności od Michała Barczaka, mojego kolegi bardzo dobrego, geekwork kropka p l. Serdecznie polecam jego bloga, jeżeli kogoś zainteresował temat produktywności. W dzisiejszym odcinku powiem, pomówimy sobie na temat kategorii, a dokładniej tego, co na co księżniczka ma ochotę. Dlaczego w ten sposób to nazwałem? Dlaczego jest to księżniczka? Dlaczego księżniczka może mieć na coś ochotę? To dzisiaj się prawdopodobnie na pewno, na pewno o tym dowiecie. A więc tak, wejdźmy w swoje priorytety. Jak prawdopodobnie zauważyliście w tym miejscu tutaj, tutaj tuż koło daty, bo wszystkie oczywiście zdania, które są na dzisiaj, wskakują nam w listę priorytetów. Mamy tutaj oczywiście takie zadanie jak, e, mamy tutaj takie dwa różne, dwie różne ikonki. Kliknijmy sobie w to i widzicie już po prawej stronie, widzisz, że jest, znaczy to, że jest to praca lub kontakt. Z kolei inne, przepraszam Was za mewy, które może być słychać, mieszkam nad morzem, przepraszam. <laughs> Inne, jak prawdopodobnie zauważycie, mają kategorię studia lub anytime. Z kolei wysłać, napisać pierwszy rozdział, to oczywiście dotyczy się studiów, więc zaznaczamy jeszcze sobie kategorię do tego studia. I teraz zobaczcie, dlaczego niektóre projekty ma, mają takie trzy podstawowe kategorie. To sobie teraz w tym momencie zobaczcie. Są trzy kategorie, które są najważniejsze i to są dla mnie osobiście kategorie nadrzędne. Każdy z projektów w moim życiu, w moim systemie ma jeden z tych trzech kategorii. Praca, prywatne i studia. Dlaczego? Część rzeczy, które mamy do wykonania w pracy, tyczą się tylko i wyłącznie pracy i nie chcemy wtedy widzieć prywatnych swoich zadań w domu raczej. Więc gdy wejdziemy sobie w listę priorytetów i klikniemy sortuj i chcemy widzieć tylko i wyłącznie, przepraszam, filtruj i chcemy tylko i wyłącznie widzieć rzeczy związane z pracą, klikamy praca i widzimy tylko priorytety na dzisiaj z naszej pracy. Jak sobie przefiltrujemy również rzeczy pod kątem studiów, będziemy wszystko widzieć tylko i wyłącznie ze studiów. I dlatego te trzy najważniejsze, w ogóle najważniejsze takie nadrzędne kategorie przydają się. Nozbe jest takim narzędziem, które tak naprawdę my możemy sami sobie dostosować. To nie jest tak, że ono ma wiele funkcjonalności, tylko czasami trzeba troszeczkę pomyśleć, w jaki sposób te funkcjonalności można sobie samemu zrobić, bo można. A tak naprawdę jakby kwintesencją tego jest, żeby ten system był prosty. No więc tak, przejdźmy do kategorii. Mamy również kategorię kontakt.
Czyli te nadrzędne kategorie jeszcze, wracając do nich, dotyczą albo pracy ogólnie, albo ogólnie rzeczy prywatnych, albo ogólnie rzeczy dotyczących wszystkich rzeczy dotyczących studiów. Później mamy kontakt, czyli rzeczy, które wymagają od nas kontaktu. Czy to na przykład kontaktu telefonicznego, czy to na przykład napisania maila. I tak naprawdę możemy sobie ten kontakt rozbić na telefon i mail, jak kto woli. Dlaczego są takie kategorie, o tym opowiem jeszcze za chwilkę, bo to jest dosyć istotne. I poznacie w ogóle, dlaczego odcinek nazywa się co księ-, na co księżniczka ma dzisiaj ochotę. Później mamy pisanie. Wszystkie rzeczy, które dotyczą pisania, mają kategorię pisanie. I na samym końcu taka moja jedna z ulubionych kategorii, ona u mnie jest na samej górze, to kategoria anytime. Są takie zadania, które nie musimy wykonać w danym dniu o danej godzinie. Na przykład zadanie napisać egzamin na studiach to będzie zadanie, które no nie możemy sobie tego wcześniej zrobić. Nie pójdziemy sobie na studia i powiemy: panie profesorze, ja chcę dzisiaj to pisać, siadam i proszę mi dać egzamin. To raczej was wyśmieję. Ale na przykład cała nauka, wszystkie zadania dotyczące nauki możemy zrobić sobie wcześniej. Wcześniej niż jest deadline. Wszystkie zadania z napisaniem różnych rozdziałów w pracach, na przykład na studiach, możemy zrobić wcześniej. Nic się nie stanie, jak my to wykonamy wcześniej. Wszystkie zadania, które mogą być, ale nie muszą, wykonane wcześniej, są w kategorii anytime. I teraz zobaczcie, popatrzmy sobie na poszczególne zadania w różnych projektach, czy wszystkie mają te zadania. Zanieść papiery prywatne jutro, no ale halo, halo, zanieść papiery możemy wszędzie. Tak naprawdę wcześniej w przypadku dowodu osobistego, ale odebrać te papiery to już raczej wcześniej tego nie zrobimy. Prywatne. Naprawić szybkę w moim telefonie. Okej, ale to jest również zadanie, które możemy zrobić sobie wcześniej. Praca. Przegląd tygodniowy, czyli co tydzień przeglądamy nasz system. O tym oczywiście będzie w kolejnym odcinku za tydzień. No to musimy robić w danego dnia raczej. Poszukiwanie pracy. Wysłać C V. Jest anytime, zgadza się, wysłać C V możemy wcześniej. Praca na studia. Wymyślić temat możemy wcześniej. Napisać pierwszy rozdział. No jeżeli mamy już temat, to możemy to zrobić anytime, więc nadajmy po prostu kategorię anytime dużo wcześniej. Z tego, co się orientuję, możemy to nawet wcześniej sobie zrobić. Ja sobie muszę kliknąć, tylko przeklikać. Aktualnie zrobiłem taki burdel, że nawet ja się nie ogarniam. Tak, e, napisać drugi rozdział możemy również e, i sprawdzić pracę możemy również wcześniej. Zmień i nadajemy sobie dodatkowo tutaj kategorię masowo, a kategorię anytime.
I ok. Do naszych dwóch zadań właśnie kliknąłem zakończ, e, co znaczy zakończ zadanie. Odznaczymy sobie te zadania. E, mój błąd, ale cóż, seria ma być jakby naturalna. E, czyli tak, zaznaczyliśmy sobie tutaj wszystkie zadania, które dotyczą Anytime'a. No okej, kupić wycieczkę możemy wcześniej zrobić. Podjąć decyzję co do wakacji możemy wcześniej zrobić. Anytime. Wybrać najtańszą alternatywę wycieczki możemy wcześniej zrobić. Zdecydować, gdzie pojedziemy, ma anytime. I teraz zobaczcie, no pakować się nie możemy wcześniej, bo nie spakujemy się rok wcześniej na wycieczkę, która będzie w przyszłym roku. W praktyce tak naprawdę moglibyśmy tylko i wyłącznie jednemu zadaniu nadać kategorię anytime, ponieważ jeżeli nie zdecydujemy, gdzie chcemy pojechać, to nie wybierzemy najta-, najtańszą alternatywę wycieczki. Możemy sobie popatrzeć, ale tak naprawdę powinniśmy, w, tak w moim odczuciu, w moim mózgu aktualnie się zrodziło, że tylko i wyłącznie w jednym zadaniu, ponieważ tylko jedno zadanie może być anytime'em na dany dzień. Bo jeżeli to, to zadanie z samego dołu my nie wykonamy, jeżeli nie zdecydujemy, gdzie pojedziemy, to nie możemy wybrać najtańszej alternatywy. Zdecydować możemy, gdzie pojedziemy wcześniej i potem nadać kolejnemu zadaniu kategorię anytime. Później mamy potencjalnego klienta. Wysłane już zostało zapytanie ofertowe i przypomnieć się z zapytaniem na dzisiaj, no to trzeba zrobić w określonym dniu, określonej godzinie, bo nie wyślemy gościowi zapytania i nie klikniemy sobie w anytime i tego samego dnia przypomnimy o tym, że wysłaliśmy mu maila. To raczej robimy tak na przykład po tygodniu, po, po kilku dniach, dzień dobry, czy mój mail dotarł. Lista bieżących zakupów, kupić marchewkę, to również marchewkę jak kupimy sobie, no, no chyba że mamy sałatkę, którą musimy wcześniej kupić, e, którą musimy e, zrobić i, i na przykład e, no, stara marchewka raczej się nie nada. Nadajmy temu kategorię Anytime. I dzisiaj zobaczmy, co tak naprawdę z tym możemy zrobić, bo gdy sobie wejdziemy w, w zakładkę kategorię i klikniemy w Anytime, mamy całą masę listę rzeczy, którą możemy zrobić już dzisiaj. Zobaczcie, kupić marchewkę ma trzynastego lipca. Ile nam to zajmie? Pójście do spożywczaka zajmie nam chwilę. Poszliśmy, kupiliśmy, ok. Kiedy to się sprawdza w praktyce? Kiedy na przykład, załóżmy, zaplanujecie sobie dany dzień i będziecie mieć troszeczkę jeszcze czasu. No nie zaplanowaliście Wam, że coś Wam zajmie nie godzinę, a dwadzieścia minut. No i macie tak naprawdę w zapasie czterdzieści minut i zadajecie sobie pytanie, czy ja chcę dzisiaj jeszcze pracować? Tak, mam ochotę pracować! Ale na co księżniczka ma dzisiaj ochotę? No właśnie, w sumie to księżniczka to nie wie. Wchodzi sobie w kategorię i w tym momencie patrzy sobie. Mam ochotę się z kimś skontaktować. O tak, chcę wysłać dzisiaj C V. Wysyłasz dzisiaj C V. I w ten sposób to działa. No i dobra, wchodzimy sobie jeszcze w studia, patrzymy, o, może mam coś ochotę, albo w Anytime, czyli wszystkie zadania, które możemy sobie zrobić wcześniej. I teraz tak, w praktyce opowiemy sobie jeszcze o priorytetach jutro, w jaki sposób priorytetami działamy i czym jest kategoria follow-up. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tutaj wyświetla się proponowany odcinek, czy proponowany następny odcinek, jeżeli już istnieje. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymaj się i do zobaczenia. Cześć!